A, cześć ślimak. Zawsze jak odkrywam pokrywę z moimi ślimakami, to zawsze jak odkryję tutaj, tak jak teraz ślimaka, to zawsze mówię: haj ślimaku, cześć ślimaku, co ty tu szukasz? Dobra, zabieramy go. Zabieram go. Tylko muszę go całego odkleić. Najlepiej to sobie ślimaka po prostu palcem całego odkleić i wtedy jak on się odklei, to wtedy wówczas go złapać można za muszelkę i bezproblemowo. Nie ma wtedy ryzyka, że się go wyrwie całego z muszelki. Tak samo się robi nawet z takimi małymi ślimakami, jak są na pokrywie czy gdzieś. Sobie bezkarnie. Ja przynajmniej tak robię i nie mam do tej pory problemów. Przynajmniej nie miałam nigdy. Dobrze, ja muszę zrosić moje ślimaczki. Sobie pokrywki już pootwieram. Tylko sobie zobaczymy tego ślimaczka drugiego. Dobra. Odseparowałam te dwa ślimaki. Po prostu po to, żeby one nie rozmnażały się. Ale muszę sobie pozwolić je na zroszenie. Jako że jest gorąco, to trzeba je niestety zraszać. Tak jest. Trzeba ślimaki zraszać, bo one wilgoci potrzebują. Niezależnie od gatunku. One wilgoci potrzebują. Tym bardziej, że jest sucho bardzo się robi. Dobra. Tyle ze ślimakami historii. Na dziś. Tym razem hop, ślimaczki. <laughs> A ten ślimak i tak powędruje do góry, także po prostu, no jak to ślimak, nie? A, Jany.
Oczywiście, o, ślimaczki, nie? Ślimaczki, ślimaczki, ślimaczki ślimaczkami, ale teraz już życzę naprawdę miłego oglądania i do kolejnego wideo. Taki krótki filmik na dziś, na wieczór. Nic nie miałam dzisiaj teraz do roboty ze ślimakami, bo już wszystko było zrobione, więc po prostu tylko je musiałam zrosić. Odbija się oczywiście lampa UV. UV, czyli lampa, no, owadobójcza. Sorry, owadobójcza. No. Tutaj są ślimaczki ogrodowe. O, słabo je widać. No po prostu ślimaki tutaj włożyłam te ich skrzynki po to, żeby po prostu wszystkie mieć w jednym miejscu, nie że biegam wszędzie po całym, że tak powiem, pokoju za każdym, bo to tak wszystko jedno tu, drugie tam. Mówię, mam dość i sobie tak zorganizowałam, nie inaczej. Odseparowałam te dwa ślimaki po to, żeby po prostu się nie rozmnażały i niepotrzebnie, żeby nie było niepotrzebnie znoszenia jaj, ponieważ to i tak nic nie daje. Już dwa zniosy miały, także po prostu jako, że już dwa razy znosiły jajka, to już po prostu i nic z tych jajek nie wynikło, żadnych nowych ślimaczków się nie nabyłam, znaczy nowych z tych jajek nic się nie wykluło, więc po prostu postanowiłam te dwa ślimory odseparować i tyle. I nie gadałam z nimi dużo, tylko po prostu mówię, odseparuję was i koniec. I tyle gadania z nimi. One nie mają nic do powiedzenia, bo nie one decydują, tylko ja decyduję, czy chcę, żeby były razem, czy chcę, żeby były osobno. I tyle gadki mojej, nie? I tyle gadki, bo po prostu jak mają znosić tylko jajka przysłowiowo puste, puste, bo sprawdzałam, mają się tylko rozmnażać, aby znosić, że tak powiem, puste jajka, to nie ma sensu, bo Nic z tego nie, po prostu tylko organizmy się wycieńczają ślimaków i bez sensu. A jak mają się organizmy wycieńczać i bez sensu, tylko mają puste jajka znosić, to mówię, nie ma. Nie będziecie znosić jajek i one sobie żyją każdy osobno, w osobnych pojemnikach i koniec. <clears throat> Tylko jeden ślimak ogrodowy jest z nimi, z tym jednym ślimakiem sobie, także po prostu ta cała plejada innych jest tam w pojemniku i to jest wszystko. Jeżeli ja tak zadecydowałam, uznałam, że tak jest lepiej, jest dobrze jak jest, ja uznałam, że tak będzie najlepsza metoda i koniec. A jeżeli zechcę, żeby były razem, to po prostu wyjmę tamten pojemnik, gdzie jest ten drugi ślimak, wyjmę, gdzie jest taki sam jak ten. Wyjmę tego drugiego ślimaka i wyjmę po prostu, wyeliminuję pojemnik, zlikwiduję go. No i będzie okej, no Boże, i będą z powrotem razem, no jeżeli uznam, że będę próbować. Ale nie teraz, na razie za jakiś czas. Kiedyś znowu złączę je razem, znaczy wsadzę do baku, do tego akwarium i po prostu zobaczę jeszcze raz, jeszcze jedna będzie próba. Jeżeli znowu się okaże, że puste jajka będą znosić, to po prostu raz na zawsze będą razem, będą osobno i tyle. I tyle będzie z nimi gadki i nie będę tam dalej się bawić. Będą sobie osobno i tyle. A jak się zdenerwuję i kompletnie zechcę, żeby były razem cały czas, no to trudno, to najwyżej będą razem i koniec. I tyle mojej decyzji. Bo to mówię, trzeba było zadecydować raz i zobaczyć, co się dzieje, dlaczego jest taki, a nie inny problem. Ja nie uznaję tego za problem, po prostu tak się zdarza, że czasami ślimaki znoszą puste jajka, a czasami się zdarzyć może, że będą znosić pełne jajka, znaczy już zapłodnione. Może być, że no nie wiem, na czym tu historia polega. Po prostu uznałam, że tak będzie lepiej, że po prostu im powiedziałam, odseparowuję was i są odseparowane i jest okej. Na razie nic nie zaobserwowałam, żeby coś im brakowało, żeby coś tam było nie tak.
Nic nie zaobserwowałam złego, więc oprócz tych jajek, które mi znoszą puste, po nic. Tylko miejsce jest zajęte tymi jajkami, bo jednak próbę robię generalną i zobaczymy. No już tam 3 czy 4 tygodnie minęło, dobra, jest ok. Zostawiłam jak jest. Dobra, na razie ja się nie przejmuję, bo to nie ma co się przejmować i one też nie widzę, żeby się czymś tam wielce przejmowały. Żyją sobie swoim życiem codziennym. Przychodzi wieczór, to sobie żerują, chodzą sobie, jedzą sobie i po prostu żyją swoim życiem i tyle. A ja nie ingeruję w ich życie przez całe dni. Ślimaki są o tyle dobre, że po prostu nie potrzeba z nimi im w życie ich ingerować przez cały dzień. Dają spokój. Jest po prostu spokój ze ślimakami. Nie hałasują, nie szczekają, nie piszczą, nie gwiżdżą, nie coś tam. Po prostu co, no nie przeszkadzają, one sobie chodzą po cichu. Nawet jak chrupią sepie, nawet jak sepie chrupią czy jarzyny, to ja po prostu nie słyszę tego chrupania. Chyba żebym się specjalnie przyłożyła i postała i przysłuchałabym się specjalnie, a tak to w ogóle nie słychać. Nawet nie wie, że są ślimaki w domu, także to naprawdę spokojnie można hodować we własnym pokoju i nikomu nie przeszkadzają, nikomu nie wadzą. Przynajmniej nie wiem, mnie nie wadzą. Ja o nich, można powiedzieć, zapominam niekiedy. Zapominam i mówię, no nie, no kurczę, znowu zapomniałam. To znaczy mi się zdarza już teraz troszkę przy tej ilości zwierzaków, to czasami, no bo one raczej nie dają znać o sobie, chociaż staram się pamiętać, ale zdarzy mi się, że ominę jeden dzień gdzieś tam, no ale dobra, im się nic nie dzieje, widzę, że jest wszystko ok. Jest wszystko w porządku, poza tym, że puste jajka mi znoszą, nie wiem dlaczego, no ale jest jak jest, ja się tym nie przejmuję. Po prostu taka ich natura, nie inna i ja sobie nie przejmuję się dalej tym. Zadecyduję je z powrotem połączyć razem, znaczy do jednego akwarium włożyć, to włożę, a nie, to nie, to trudno, będą żyły osobno i koniec. W puste nie będą mi tutaj jajek pustych znosić, no nie ma. Albo mają znosić pełne jajka, albo nic. Jak mają znosić puste jajka, to ja wolę, żeby nic nie znosiły i tyle, i też będzie dobrze.
No. Dwa zniosy były, starczy na razie im. Na pół roku spokój na razie. Za pół roku zobaczymy. Na razie daję im odpocząć. Pożyją sobie w oddzieleniu. Pożyją sobie i potem będziemy dalej obserwować. A poza tym nie przeszkadza im w rozdzieleniu żyć. Ślimak nie jest zwierzęciem, które musi mieć drugiego ślimaka. Ślimak może być w samotności sobie żyć i też jest ok. Także to nie jest żadna jakaś tam konieczność, że on koniecznie musi jajka znosić i koniecznie muszą być ślimaczki małe, bo tak nie musi być. Może tak być, jeśli ktoś chce koniecznie, ale tak naprawdę nie musi być. Takie jest przynajmniej moje zdanie według mech obserwacji, ale to już każdego indywidualna sprawa. Ja tylko mówię, co ja zaobserwowałam u swoich ślimaków, które ja mam w moim akwarium oraz w tym baku ślimaki wstężyki, które mam też, to one raczej na razie nic nie zauważyłam, żeby były jakieś małe, nowe ślimaczki. Też nie znoszą jajek. Jak do tej pory mi nie zniosły, a już są u mnie tutaj ho, ho i troszeczkę. No ale może będą znosić, może po prostu, może to już nie jest ich czas, ale to nic nie szkodzi. Ja się tym nie przejmuję. Po prostu zostawiam to na boku. Będą jajka, będą małe ślimaczki, to będą, a nie będzie drugie dobrze. I koniec. I tyle mojego tematu, tyle mojego gadania. Życzę już naprawdę miłego oglądania i do kolejnego wideo.